A o jakich obliczach Indii będzie mowa podczas dzisiejszego spotkania podróżniczego?
Indie to tak dla nas przede wszystkim, oprócz kuchni, oczywiście fantastycznej przyrody, to była muzyka i tańce. I dzisiaj chcielibyśmy, korzystając z obecności muzyka pana Lucjana Wesołowskiego, zaprezentować Państwu muzykę Indii, instrumenty klasyczne indyjskie i oczywiście taniec indyjski, ten związany z religią i ten również bardziej uproszczony, bollywoodzki w wykonaniu grupy Tal.
Kto jest głównym bohaterem dzisiejszego spotkania?
Głównym bohaterem niewątpliwie będzie muzyka, ale nie byłoby tej muzyki bez wykonawców. Musieliśmy też troszeczkę prze, przerobić nasz program naszych spotkań podróżniczych. Planowane spotkanie na grudzień przekładaliśmy na, przełożyliśmy na październik. Dzisiaj gościmy pana Lucjana Wesołowskiego, który zamieszkuje w słonecznej Italii i korzystając, że jest w Polsce, zagra również dla publiczności z Dąbrowy Górniczej i okolic. Także on i jego instrumenty indyjskie i muzyka inspirowana Orientem.
Skąd pomysł, aby w Chorzowie utworzyć zespół tańczący tańce indyjskie?
To znaczy ogólnie pomysł zapoczątkowała ogólnie Sabina. Z tego co pamiętam, opowiadała mi, że miała taki po prostu zamysł jakiegoś występu w liceum i po prostu od tego zaczął się Tal.
Skąd Państwo czerpią inspirację na co dzień?
Z filmów bollywoodzkich, z kultury Indii, zewsząd. Przecież Indie to jest po prostu przede wszystkim właśnie kolor. Jest mnóstwo dziedzin, z których właśnie można czerpać inspirację.
Skąd Państwo sprowadzają stroje?
Z Indii. Są prosto z Indii. I szyje właśnie nieoceniona nasza ciocia Basia. Nasze stroje.
Co będziemy mogli dzisiaj zobaczyć?
Dzisiaj próbkę tańców Bollywood. Tylko i wyłącznie, nie będzie żadnego folku, nie będzie tańca Odissi klasycznego, tylko i wyłącznie kolorowy Bollywood.
Skąd się wzięła pana fascynacja muzyką Orientu?
<laughs> Taka jest odpowiedź, gdzieś tam z góry. To jest tak, że ktoś się interesuje muzyką, powiedzmy, filmową, ktoś inny muzyką czysto taneczną, disco polo, a ja akurat między innymi się interesuję różnymi rodzajami muzyki. Grałem muzykę rockową kiedyś i do dzisiaj czasami mi się zdarza. Grywam y, łatwy jazz, taki powiedzmy nie za bardzo skomplikowany. Grywam ballady, piosenki poetyckie uprawiałem i między innymi właśnie też ta muzyka orientalna. Chociaż ona stała się w tej chwili numerem jeden.
A jaki był pierwszy orientalny instrument, jaki pan nabył?
Mm, to dawno było. Yy, już wiem. Yy, byłem kiedyś w Gruzji, czterdzieści lat temu mniej więcej, i tam kupiłem sobie, yy, właściwie kupiłem, to dużo powiedziane, kupili dla mnie, bo chciałem kupić, to zapłacili za mnie Gruzini, instrument gruziński panduri. Można nazwać go orientalnym, dlatego że Gruzja według geografii jest już w Azji.
A co jest takiego fascynującego w tych instrumentach? Bo one już na pierwszy rzut oka są inne od tych, na, których, na które tradycyjnie trafiamy.
Nie wiem, co jest w nich fascynującego. Dla mnie są one fascynujące i koniec. Chociaż ja, ja kocham też instrumenty zachodnie. Gram na gitarze, na gitarze basowej, na perkusji grywałem.
A czy przemyca pan również te elementy orientalne do jazzu, który pan grywa?
Tak, tak, tak. Nawet ostatnio y, y, nagraliśmy z kolegami z Polski, Izraela i Włoch płytę, która nazywa się Orient Jazz. I jest połączenie, są, to są moje kompozycje, które łączą muzykę orientalną z jazzem.
A co dzisiaj usłyszymy?
Dzisiaj usłyszymy głównie piosenki indyjskie, moje kompozycje w stylu orientalnym i może kilka mantr indyjskich.
Na koniec pozostaje nam tylko zaprosić na najbliższe spotkania podróżnicze. Co nas jeszcze czeka?
Najbliższe spotkania podróżnicze to rzeczywiście już w takim rasowym charakterze spotkania z podróżnikami. Wybierzemy się w przyszłym miesiącu, to jest w listopadzie, do Ekwadoru razem z Michałem Słowioczkiem, świetnym gawędziarzem z nutką taką śląskiego akcentu zaciągającą, ale bardzo barwna opowieść, duża przygoda. Przeniesiemy się w grudniu, będzie zimno u nas, ale przeniesiemy też w zimne, ale przepiękne rejony za sprawą fantastycznych, artystycznych zdjęć Michaliny Bigaj, rzeźbiarki z Akademii Sztuk Pięknych z Krakowa, Dąbrowianki. Przeniesiemy się do Islandii, jej Islandia w kilkudziesięciu zdjęciach czarno-białych.
I w styczniu wybierzemy się do odległej, ale kwitnącej wiosną, kwitnącej wiśnią i już zapowiadającą nadchodzącą wiosnę Japonię. Obejrzymy sobie Japonię z Maćkiem i Urszulą Kordeusz, małżeństwem podróżującym z Zagłębia, również z Sosnowca.